Codzienne Get Ready With Me z moją córeczką, a dzisiaj idziemy na urodziny. To impreza w ogrodzie, a na zewnątrz mamy jakieś 28 stopni. Mój top to zwyklaczek z Pull & Bear, a do tego postawiłam na komplet z Mormoi. Mówcie, co chcecie, ale wiskoza w taki upał sprawdza się najlepiej na świecie. Romper z Julianki to z kolei perełka znaleziona w second handzie. Wyszykowanie roczniaka, który dopiero niedawno zaczął chodzić, nie jest na pewno łatwe. A do tego zrobienie fryzury i sprawienie, żeby jakoś to wyglądało, tym bardziej. Dlatego stawiam na szybkie dwa kucyki, a ja oczywiście spinam włosy, żeby mi było wygodnie. Do tego moje ukochane beżowe New Balance. Ja naprawdę nie wiem, co ja zrobię, gdy buty mi się zniszczą. No i oczywiście buciki dla małej. Na szczęście Julianka uwielbia chodzić w butach i zupełnie jej to nie przeszkadza na żadnej powierzchni. Tutaj mogłoby się zdawać, że jesteśmy prawie gotowe, ale zapomniałam o najważniejszym, o czymś, bez czego nie ruszamy się ostatnio z domu. Lala, czasem jedna, czasem dwie, czasem trzy. Wszystkie trzeba przed wyjściem wycałować, nieważne, że je zabieramy ze sobą. Każda oczywiście ma imię i indywidualną funkcję w naszym domu. Och, jak ja kocham odkrywać ten mały, dziewczęcy świat na nowo.